Dobra, siemanko, ja jestem Wansen, a to jest pierwszy odcinek serwera Cavis.pl. O, znajdujemy się teraz od razu, powiem wam, że on dopiero wyszedł, nie wiem, przed chwilą. Tak. Boże. Będzie klak. Boże, to jest jeden chuj, jak się kąpiel nazywa. A już tego z tamtego serwera nie będzie, ponieważ za dużo botów latało i ksuło i kradło drop z tych baronów i tym podobne latało. Więc tutaj dobijamy szybko piąty level, zrobimy eku, wybieram się na dzikusy i zmiksujemy sobie jakieś dobre eku, nie? Żeby pójść szybko level dojebać na te większe mapki, nie? To chuj. Bijemy po skille, kurwa. Tu będziemy int, HP. W ogóle ten serwer miał 2 dni opóźnienia, więc trochę lipa jest. Dowodzenie P, wszystko P, dobra. Idziemy piskać. Ole, sorry za te lagi. Kurwa, ja to jednak wyłączę. Sorry, wezmę wyłączę, dobra. I zobaczyłem, co jest u handlarzy, to. Aha. Trochę dziwne, ale dobra, spoko. Broni. Zagramy weaponem. Trzymałem skillę P, ale pompa. Będę kurwa rozpraszał każdego. Tyk, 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 tyk. I gdzie to jest jeszcze? Strach. Dobra. Bierzemy, co to jest? Zmianki po piętka. To może nie wiem. Ja pójdę podrapić kasę i się potem będziemy widzieć to ZW. Dobra, nie robię, jednak nie robię tego eku. Idę se na dzikusy. Czy sobie. Wbić ten level i kasę podrobić, bo trochę ten Janki są trochę dziwne zrobione. Nie spodziewałem się, że tak będzie. Tyk, tyk. Sorry za te lagi, ale to dopiero serwer wyszedł i tak to jakoś jest. O, że jeb. Podcast sobie zajebiemy i chuj. Patrzcie, jaka pompa w Weaponie jest. 141.
O, sztabka, dobrze. Trzeba ekukat sobie zrobić jednak, bo kurwa to straszne z tym dropem. Trochę, o, dwie sztabki już. To nie wiem, może ja wbiję 30 level? Czy będziemy się widzieć na wbijaniu 30 levelu, to z dwóch. Dobra, dobiłem ten 30 level. Przy okazji jeszcze tego buffa w expie, żeby 2.5 wziąć z nim i ślub od razu, żeby potem się nie pieprzyć. Oczywiście FMS-ka tu jakieś mamy jeszcze. O, patrzcie, w ogóle mam przecież skrzynkę ucznia. To zobaczymy, co z niej wyleci na 20 level. Po 3 perełeczki, o zajebiście. I jeszcze księga lidera, to bardzo dobrze. Dostałem to po wbiciu 25 levela, znaczy 20 levela, przepraszam. O, 35 level już. Kurwa, widzicie to? Jaka to pompa jest. Dobra, to może jeszcze buffa w expie i spotykam się na ślubie. Dobra, expiąc buffa, to mam szkatułkę na 40 level. I z niej poleciało rękawica złodzieja. To i te wykrywacze Metina, nie? No i to, tam to jest taki syf. No to widzimy się dalej. Myślałem, że szybciej go wyekspię tego buffa jednak, ale to trochę jeszcze trzeba pomęczyć, nie? Więc poczekajcie. Dobra, expiąc buffa wyekspiłem sobie 4-5. Jednak ślubu nie mogę wziąć, bo jest 15-levelowa różnica, więc trochę tego się pomęczę, żeby go wyekspić. Ale zrobimy eku od razu dla V2, żeby pójść. FMS-a mam. Oczywiście patrzcie, ile kasy mam, kurwa. Czujecie to? 4K. Więc jest pompo. Tak, nie wiem. Kupimy zmianki i dodania. Czekajcie, wezmę KD Speed, znaczy defa. Umieścił i uchyłki. Umieścił, to chyba na 100% umieszczę, nie wiem dokładnie. Patrzcie, jakie bony, ty. Czujecie to? Patrzcie. 100 wartości ataku. To może ja wymiksuję sobie bony i nie będę was tutaj nudził. I spotkamy się w V2. Dobra, eko jakie takie zrobiłem. Zobaczymy, czy w ogóle spota wezmę na klatę. Bez mniejszego problemu widzę. Nawet kaska bardzo fajnie leci. Tylko że FPS-y spadają. Patrzcie. 52 level. Patrzcie, kom jaki 7-5 level jest. Lol. To może wbiję 7-5 wbiję 70 level i spotkamy się na wbijaniu 7-5. Dobra, mam 60 level i mam szkatułkę eksperta na pierwszą, na 60 level i z niej poleciał opedek na 30 minut, to się na pewno przyda. Tam na wyższe levelu na pewno to użyję. Dobra. Weźmy spocika jeszcze. Dobra. To patrzcie, 6-6 level już te. 6-7. 7-0.
Dobra. 7-5 wbity. Jeszcze bufka w expie do 7-5, żeby do groty nim wejść i spotykamy się w grocie. Dobra, znajdujemy się w grocie teraz, zobaczymy, jak tu będzie ekspert. 43%. Buff o 7-5 już ma. Patrzcie ty. Sorry za te lagi, ale nie mam pojęcia czemu. 8-0. 20 punktów. I szkatułeczki. Rękawice złodzieja i perełeczki. Dobra. Jestem ciekaw, od którego ta mapa nowa levela jest. 100, setnego. Czyli tu setny level trzeba będzie wbić. Dobra, to chyba zaraz PDK zapierdolę. I tyle będzie z tego. No tu nie będę kurwa exp, idę dalej. Bufem jeszcze. Tyn, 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 tyn. A propos, tu nie ma pierścionki zaręczynowej, więc ślubu nie wezmę i lipa jest jak nie wiem. Kurwa, się wkurwiłem. Dobra. To widzimy się na setnym levelu wtedy, jak dobiję. Dobra, jesteśmy z powrotem. Postanowiłem sobie pójść na metki. J1 zobaczyć, co będzie dropiło. Ogólnie to jakieś typki przejeżdżały, metka nie sksuły. Więc się z tego cieszę bardzo. I zobaczymy, co wyleci. Nie wiem, czy zakładać drugi rok, ale założę na tych mapkach setnych. Może tam zobaczymy, co będzie z tego. Jestem ciekaw, co wyleci z metka. I o, bojowy miecz. Astorińska skrzynia, biała perła. No i perełki. A że skrzynek, perełki chyba. Wykrywa metka i medal szczęścia. Dobra, to zobaczymy, co na bojowca. Jakieś maczugi. A to pewnie z tych mapek na 9-5 level leci. To widzimy się, jak wbije ten... Będę dobijał setny level. Dobra, dobijamy drugiego metka, jednak nie chciałem tego. I czy skrzyję? Patrzcie, końcówka metka, nie? Ja pierdzielę. Nie, nie sksuję czy nie? Nie. Pozdrawiam tą babkę serdecznie. Lub chłopaka, nie wiem, Mortal Raid. Pozdrawiam serdecznie, że się nie sksuła i zalogowała się. Znaczy wylogowała się. Zrobię sobie salkę jeszcze dla Sury. Z tego co wiem, to dropią z tych metków jeszcze. No oczywiście perełeczki też się przydają, nie? Do wszystkiego. Ale ja się nie wiem do wszystkiego. Znaczy do wszystkiego to źle ujęłem. Nie wiem właśnie, do czego one są przydatne. O, ale syf. Bez żadnych tych broni ani nic. Dobra, zobaczymy. Biała perła, medal szczęścia, medal szczęścia. Dobra, chuj. Idę dalej tych metków szukać.
Dobra, jesteśmy z powrotem, dobijamy już setny level. Ogólnie to chciałem przeprosić te osoby, którym ksułem i rozpocząłem magię co chwilę. No ale wiecie, Metin taki jest, nie? A to level nawet do tego setnego levela to nawet tak od 9-9 to schody się robią już. Ale to tam dla mnie to akurat łatwo tam idzie. Myślę, że po wbiciu z tego setnego levela to zakończę odcinek. Ale jeszcze dokładnie nie wiem, co będę robił, bo już jest pierwsza w nocy. Patrzcie, kurwa, jaka moc. Oczywiście pedeczka nałożyłem, nie? I patrzcie, jaka moc, kurwa. 96%, 99% i setny level, patrzcie. Syto. Egzekucja. O, bla, bla, bla. O temu typkowi to chyba najbardziej ksułem. To go tam przepraszam bardzo. Ale koleś spoko, odpuści mi nawet potem spota. Dobra, to widzimy się, jak coś będziemy robić, czy coś. Dobra, jesteśmy z powrotem i robimy miecz Trytona. A czym czy lepszy? I... A, jest Tryton, nie? Taka pompa. Patrzcie, ludzie. Chyba pierwszy na serwie. Ale pompa jest jak nie wiem. No. To ja może go wklepiemy na 9 wtedy. Wezmę tak. Tak. Słaby trytek. Piszą, że słaby, a w ogóle sami nie mają, ale dobra. Bo no dobre, 12 in, 10 ludzi, 15 kryta, 15 szycie, 25 mistyki. Taki mi na razie starczy. Tak. Pereł mam od chuja, więc mogę robić ospalił jeszcze. Wow, pereł nie mam. Dobra, ZW. Dobra, jestem i robię na 8. Czekajcie. A to jak mi brakuje, ale fail. Dobra, mam kasę i... No to jest jakieś dziwne, co jest grane. Ha, dobra. Niebieskich za mało. Dobra, polepszamy. Spalił. Już chyba nie mogę nawet. Spalił.
Spalił, lol. Już nie mam przedmiotów. Dobra, myślę, że jeszcze przejdziemy się zobaczyć tą mapkę od setnego levela i zakończymy na tym odcinek, więc zaraz wracam. Dobra, jesteśmy. Zobaczymy, jak to kasa leci, tylko że ogólnie eku nie mam przy sobie, bo przerzuciłem na dropa, więc lipa jest. Patrzcie, ładnie idzie po 5K, a XP gdzie? 4%. Patrzcie, jak exp idzie. Dobra, chuj. Kończymy odcinek i zapraszam do łapkowania, subskrybowania mojego kanału. Ten, myślę, że odcinek będzie trochę już lepszy od tamtego serwera, więc na razie, cześć, pompa.